La niña se levanta, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita. Por una, por la que no duerme, por la que se muere, por la que despira. ¿Se os dejó, chupani? Zgaście ogień albo podam was do sądu. Ogień jest na naszym terenie. Dym przechodzi na naszą stronę. Niech pani zaskarży powietrze. Łahmaniasz przegrany za eleganta. Strój nic panu nie pomoże. Posłuchaj księżniczko, przebrana za brudnego robola. Zamiast przychodzić do nas na skargi, odwiedź w piekle swoją babcię. Spokój. Zobacz, jak mnie załatwiła. Nie zdążę się przebrać przed spotkaniem. Pośpiesz się zamiast lamentować. Nie trać czasu. Ci dwoje uwielbiają tę zabawę. Albo się nienawidzą.